Znalazłem pracę. Ale najpierw zobaczcie jeszcze to. Jak się czuję? Jestem w połowie przemeblowania. Pamiętacie tą ścianę? Widzicie te plamy? To jest okropne. Tak samo tutaj. To na przykład. Wygląda okropnie. Wczoraj malowałem, to jest białe. Nie mam farby, żeby pomalować to. I to. Więc na razie jest szare. To pokój wygląda taki malutki w tym 0,5. To wcale nie tak, ale nie no, może trochę jest. To taka moja kliteczka. Klitka. No więc to tak, mam godzinę 21:54. Także pozdro. Hello, witam, mamy 16 czerwca, godzina już po 18, ja wróciłem do domu, no już jakiś czas temu, z 2 godzinki nawet chyba. Wiecie co, no dawno by to nie było, bo z 2 miesiące ponad, coś takiego, w kwietniu chyba był ostatni filmik, a mamy czerwiec, połowę, więc no trochę czasu minęło. Wróciłem tu, bo no dawno, dawno nie nagrywałem, a ja lubię sobie tak nagrać, zmontować. No poza tym nic się nie działo ciekawego w moim życiu, bo przez 2 miesiące, wiecie co robiłem? Nic. Szukałem pracy i siedziałem w domu w sumie. Przez większość czasu. W końcu mi się udało znaleźć pracę i dzisiaj byłem podpisać umowę. To prawie jak pakt z diabłem. <laughs> Nie no, nie wiem. Czy to był dobry wybór? Nie wiem. To będzie mój pierwszy raz, jak będę pracował na nocki. W nocy, rozumiecie to? Ja w nocy jestem człowiekiem takim dziennym, a zwłaszcza jakby porannym. A tutaj na noce, ja nie wiem, w co się wpakowałem, ja nie wiem, co miałem w głowie, ale dobra. Muszą to być nocki, niestety, albo stety, ale chyba niestety, bo to jest praca w Łodzi, ja dojeżdżam, a od rana bym nie miał jak dojechać na czas, a po południu jakby wieczorem nie miałbym jak wrócić tutaj z powrotem, bo tak są pociągi, że ostatni jest po 22. W tamtym roku było fajnie, był pociąg ostatni jakoś 23 coś, więc na spokojnie bym zdążył, w tym roku go nie ma, więc beka ze mnie. No, więc muszę na nocki, jestem zmuszony, żeby pracować na nocki na razie. Jutro idę dopiero pierwszy dzień, bo dzisiaj właśnie wróciłem z podpisania umowy, więc...
O, co to było?
Jutro idę pierwszy dzień, właśnie na noc i troszeczkę nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Nie wiem, czy spać po prostu dłużej, czy teraz może... No teraz już chyba nie pójdę spać. Bez, no, przed 19, więc nie opłaca się. Ewentualnie może trochę dłużej w nocy posiedzę. Chyba litr kawy wypiję przed pracą. No nie wiem, ale tylko chciałem też to nagrać, żeby sobie tak uwiecznić to dla siebie, bo szkoda, że tego nie zrobiłem przed drugą pracą w Macu jakby ten, bo wtedy było śmiesznie, bo ja po tygodniu już złożyłem wypowiedzenie, więc jestem ciekawy, jak tutaj długo wytrzymam.
Gdyby tylko wiedział wtedy. Gdyby tylko wiedział.
Byliśmy tam podpisać, a ona mówi, że kluczyków nie można tam w pracy, więc ja myślałem, że może taki przejdzie, no to jest taki zwykły, malutki, ale więc będę musiał to wyjąć. A, bo to taki film już po przerwie, więc tu trzeba trochę rzeczy wyjaśnić. Rzuciłem studia. <laughs> Żartuję, znaczy rzuciłem, ale nie jakby studia na stałe, tylko po prostu ten kierunek jednak mi nie pasował i w pizdu go wyrzuciłem.
I zacznę sobie nowy po prostu od października i właśnie wczoraj złożyłem już aplikację i zapłaciłem za nią, więc czekamy. No i zobaczymy, jestem ciekawy. Jakby ja chcę skończyć studia, ale no tamten kierunek był... Ktoś może powiedzieć, no to nie wiesz, na co poszedłeś. Przestań, wiem. Po prostu myślałem, że będzie inaczej. Nie podpasowało mi, to zmieniłem i tyle.
Dosłownie 15 minut po północy, a moje oczy są jak... tak mnie bolą. Więc jutro będę dopiero po... Moja matematyka. Po 3 godzinach pracy? Coś koło tego, więc nie ma nawet połowy zmiany. A jak ja będę w takim stanie, to się popłaczę. Więc ja muszę jutro spać długo, rano, albo po prostu iść na drzemkę przed pracą. Bo inaczej to ja nie wiem.
Mamy 18, już nawet po. Właśnie niedawno Sandra miała przerwę i mi napisała trochę, jak jest w pracy i powiem, że troszkę się boję jeszcze bardziej. Znaczy ogólnie napisała, że sama praca, z tego tak zrozumiałem, jest chyba spoko, że jakby to, co robisz, że nie jest ciężko, ale ogólnie mówi, że ludzie, że traktują ją trochę jakby nie była tam pierwszy dzień, tylko że no właśnie jakby już powinna wiedzieć, co ma robić i tak dalej, że trochę tak, no właśnie w ten sposób, że dużo Ukraińców, boję się trochę Ukraińców, niektórych, więc jakby no mam mieszane uczucia, no ale wiadomo, też się nie nastawiam negatywnie, no bo jakby na różnych ludzi się trafia, jestem na innej zmianie, więc mogą być też inni ludzie. No i no właśnie, no zobaczymy, no jak naprawdę będzie okropnie źle, oczywiście odpukać, no to jutro się tam nie pojawię po prostu, albo nie wiem, do końca miesiąca zostało półtora tygodnia, 2 tygodnie niecałe. No i najwyżej tak, jak naprawdę byłoby źle, no to bajlando, jutro już tam nie zobaczycie, więc to jest taki plus tego, że to jest umowa zlecenie. Mamy za godzinę dopiero pociąg i wiecie co? Muszę zdjąć moje kolczyki, bo nie pozwalają mi tam wejść z nimi. W ogóle mówi, że nikt jej nie powiedział, gdzie ma odłożyć rzeczy, coś, i ona weszła na halę razem z plecakiem. I ją nakrzyczeli, że nie można. Jak mi tak powiedzą, nie, no ja już wiem, bo ona mi powiedziała, że mam iść od razu do szatni i tam co mniej więcej zrobić. Ale no, matko bez kolczyków. Ale dziura, what the fuck. Matko bez kolczyków jest tak dziwnie, tak pusto, jakby to nie ja. Bo przez ostatnie roki miałem, a teraz nie. W ogóle idę w tej koszulce, bo mam mieć w ogóle zwykłą koszulkę, bo oni nam dadzą jakąś, oby, w nowym, po prostu idę w zwykłej czarnej i tyle.
Tak sobie teraz myślę, że idę z takim założeniem, że gdyby naprawdę było źle, no że jakby no nie zastanawiam się, ale tak tylko sobie mówię, to po prostu idę sobie dzisiaj zobaczyć jeden dzień, żeby tylko przetestować, zobaczyć, czy w ogóle nadaje się do pracy właśnie do takiej produkcji slash magazyn i czy w ogóle w przyszłości, na przyszłe wakacje, czy w ogóle po tej pracy, no, jeśli nie będę tutaj na całe wakacje, Zobaczył, czy w ogóle szukać takiej pracy w takim czymś, czy w ogóle skreślić to i nie, więc jakby choć taki jeden dzień pójść i naprawdę zobaczyć, jak ta praca wygląda mniej więcej. Wiadomo, każda jest inna trochę, no ale coś w tym stylu. No bo jakby bez podpisania umowy nikt mnie tam nie wpuści, żebym sobie popracował, więc no podpisałem na zlecenie, to mogę iść zobaczyć, no i wiadomo, no jakby najwyżej zrezygnować. Ona też mówiła, że byli ludzie, to po jednym dniu już zrezygnowali, więc no się może nie dziwię, bo nie, jakby, no nie każdy jest do takiej pracy. Ja też nie wiem, czy ja jestem. Wiadomo, na siłę można chodzić, no ale czy to jest coś spoko, fajnego, jakby chodzić na siłę? Jeśli nie muszę jakby chodzić, wiadomo, bo jeśli ktoś musi... Chciałem do kolczyka zapłacić, ale no, musi iść do pracy, a nie ma wyboru, no to no kurczę, no trochę przykro akurat. Chcę już sobie wracać rano, bo ja lubię wracać rankami, czy właśnie jak się, nie wiem, po Sylwestrze, czy skądś z urodzin, jak wracam rano, to taki vibe jest rano. Fin, fin, no. Ja idę w ogóle w bluzie, bo za 2 godziny może być troszkę chłodniej, no i rano też będzie chłodno, więc biorę bluzę, a koszulkę sobie schowałem do plecaka i elo! Witam, mam godzinę 7 rano, już jestem prawie w domu, więc ezza, ale idę do domu, idę coś zjeść, bo jestem taki głodny, że po prostu zaraz się popłaczę. No i idę spać, więc dopiero wam powiem moje odczucia, jak wstanę. I usłyszycie to, bo jak ja bym to usłyszał jeszcze dzisiaj rano, to bym się załamał.
Dobra, mam godzinę 17 coś, ja wstałem po 12, więc nawet troszkę sobie pospałem, chociaż myślałem, że nie zasnę, bo nie byłem śpiący, ale nagle budzę się kilka godzin później, więc nawet nie wiem, kiedy zasnąłem, więc chyba jednak byłem zmęczony. Już opowiadam. Jak było? Ogólnie było tragicznie i raczej już tam nie wrócę, na pewno już tam nie wrócę. W ogóle miałem takie, jak się to nazywa, no nie wiem, takie coś się przyczepiam i to był mój numerek, który jakby wpisywałem na stanowiskach różnych, no nie wiem, dziwne to. I ja to też oddałem, nie wiem, czy to się powinno oddawać, no ale jak już tam nie wrócę, to oddałem. Tylko ja nie wiem, co mamy zrobić, bo mam w plecaku i koszulkę, i rękawiczki, i okulary, nie wiem. Dobra, ale już opowiadam. Już od samego początku było tak, mam wrażenie, na odwal się, że kazali mi gdzieś iść, ja tam poszedłem, kazali mi się cofnąć, potem na inne stanowisko, potem znowu się cofnąć. Miałem tak, aha, jakby traktujecie mnie jak jakiegoś, no nie wiem. No ale w końcu gdzieś tam dotarłem za trzecim razem na jakieś stanowisko i gościu też jakby powiedział mi, naklejaj. I odszedł. Ja sobie myślę, powiedziałem ci, że jestem tu pierwszy raz, a ty nawet nie powiesz mi sam, jak to robić. I dopiero jakiejś dziewczyny się zapytałem, bo tam siedziała oczywiście ona Ukrainka. Wszystko po ukraińsku mi mówi, ja nic nie rozumiem, tylko na migi to, co ona pokazywała, to mniej więcej starałem się robić. Potem coś tam mi tłumaczyła, że robię źle, ale też nie wiedziałem co.
Potem zrozumiałem, że naklejałem niektóre jakby naklejki, bo to były takie naklejki, że naklejasz na coś i jak wychodzisz ze sklepu, to piszczy chyba, nie wiem, coś takiego. I po prostu zamiast naklejać, a była kartka tak, to tak mi się zdarzyło nakleić, a nie tak, że jakby poziomo. I ja to zrozumiałem, że chyba właśnie ona o tym mówiła, bo coś tam powiedziała, że horizontal. Więc mówię, dobrze, no to może coś właśnie tego typu, że jakieś poziomo, pionowo. No ale ciężko było się dogadać. W ogóle praktycznie sami Ukraińcy tak jakby dookoła. Może tak przez cały dzień, przez 8 godzin, całą noc praktycznie. Słyszałem może z 3 Polaków polski język. Wiadomo, też niektórzy Ukraińcy też mówią takim łamanym polskim, więc pół biedy, ale no są też osoby, które w ogóle nie mówią po polsku i weź się teraz dogadaj. Już lepiej jakby po angielsku gadały, bo bym coś zrozumiała. Tak to nie. No, ale ogólnie tacy też nie mili. Jest jakiś gościu i on do mnie mówi, że mógłbyś im coś tam podać. Ja mówię, ale teraz? On, nie wczoraj. I sobie myślę, no to spierdalaj. <laughs> Mówię, what the fuck. No jak ty jesteś taki, no to sobie sam to podaj. Albo jakaś baba mnie woła, że mi pudełko przeniósł, to myślę, no to wstań sobie sama je przenieść. No what the fuck, wszyscy jesteśmy tam pracownikami. Poza tym to nie było jakieś ciężkie, więc mogłaby wstać sobie sama to przenieść. No ale już dobra, jakby no staram się być uprzejmy, miły, wiesz, jak coś, wiesz, no znowu to mówię, że jak z kimś gadam, wiesz, no jakby jak coś pytałem, to przepraszam, jakieś pytanie czy coś, a oni tak strasznie, no się czułem taki uprzedmiotowiony, albo nie wiem, jakbym takim niewolnikiem był. W ogóle potem jak wychodziliśmy, na końcu to tyle ludzi szło na raz, że się czułem jak to by było jakiś, no nie wiem, czy tak można mówić, ale to jak obóz pracy wyglądało, tak dosłownie tyle ludzi wychodziło. Tam, ale też minus tej pracy taki, że strasznie zamiast zrobić jednej rzeczy, to co chwila mnie przerzucali, raz rób to, raz to, idę tam, on nie, wróć tam, bo nie ma miejsca, rób coś tam innego, że tak, no, średnio. No i mówię, no było średnio, a plus to, że ja jadę w jedną stronę 2 godziny, więc to tym bardziej jakby, bo już jakby to było przy domu, gdzieś blisko, to jeszcze może bym przecierpiał jakoś te, nie wiem, chociaż do końca umowy miesiąc, a że to jest tak daleko, znaczy no wiedziałem, na co się pisze, no ale nie wiedziałem, że praca będzie aż taka niekomfortowa, nieprzyjemna. Ogólnie w skrócie, jakby tak mówiąc, żeby tu już nie wchodzić w szczegóły, ale no nie pojawię się tam, także pozdro. Dzisiaj rano napisałem od razu do babeczki, bo ja mam, to wcześniej pracowałem sobie na zlecenia w Primarku, sobie układałem ubrania. Napisałem do niej od razu rano, czy jest jakieś wolne miejsce, więc powiedziała, że na sobotę jest jedno, więc no idę sobie w sobotę zarobić. To niby jest tylko albo aż 150 zł, bo to 5 godzin, no ale lepsze to niż nic, co nie? No i w tym czasie będę sobie szukał czegoś innego może, bo no jeszcze 3,5 miesiąca, więc może coś się uda. W ogóle chciałem upiec dzisiaj ciasto, takie z proszku, znaczy z tej paczki, taki kopiec kreta, czy jakoś to się tak nazywa. W ogóle nie jadłem tego pół życia. Ostatni raz może około, miałem 10 lat. Pamiętam, że robiliśmy. Bardzo dawno. Więc chciałbym zrobić. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, ale na pewno to tu zobaczycie.
Trochę kłamali, to tutaj jest takie wysokie, a to wcale takie wysokie nie jest. What the hell? Ej, w ogóle nie jest. Witam innego dnia, mamy sobotę. Właśnie idę do innej pracy. Nie wiem, czy mówiłem to. Wtedy to wracałem z tamtej, to mówiłem, że napisałem do innej, żeby pójść sobie właśnie na zlecenie i się okazało, że w sobotę jest dzisiaj na 16, więc jadę sobie, muszę być cały na czarno. Tak, i będę układał sobie ubranka w Primarku. Pozdro. Czemu zawsze zaczepiają mnie ludzie? Jest tam taki pan. O, zniknął na rowerku. On do mnie krzyczy, żebym dzwonił do jego siostry. Mówię mu, że się śpieszę, on nie bój się. Chłopie, ja się śpieszę. Czego nie rozumiesz? Witam, witam. Mamy kolejny dzień, kolejny tydzień. Poniedziałek, równo tydzień od podpisania tamtej umowy, co wam mówiłem. Ojej, czemu tak przyświetla. Równo tydzień, a ja idę ją, no, zrezygnować jakby. Także jest super. I no, i idę, bo muszę pochodzić i dam wam znać potem, jak było i co jeszcze załatwiłem, albo i nie. Zobaczymy. Elo, zajęło to z 5 minut. I koniec, bye bye. Wszedłem tam normalnie, tam, co byłem tą umowę zrezygnować. No i to trwało 5 minut może dosłownie. Ja tam wszedłem, ona mi da papiery, podpisałem, wyszedłem i spoko. A potem poszedłem sobie do galerii właśnie zapytać tą pracę. I myślałem, że mi się uda dzisiaj może umowę podpisać. Znaczy nie wiem, czy mnie przyjęli, ale no może. A ona do mnie, że czy mam CV takie jakby fizycznie w ręku. Ja mówię, że nie. I to był błąd, ale no nie pomyślałem, żeby wziąć CV ze sobą, żeby wydrukować w ogóle. I ona do mnie, żebym przyszedł CV, to wtedy pogadamy.
Tak dla wyjaśnienia jeszcze chodziło o to, że dzień wcześniej zobaczyłem w internecie ogłoszenie, że poszukują do pracy, więc stwierdziłem, że pójdę fizycznie jakby do sklepu i zapytam, czy mnie przyjmą.
Więc jadę jutro znowu kolejny raz w poszukiwaniu pracy. Nie wiem, jak to wiedziałem. Czy myślę, że ona powiedziała, <clears throat> bo no tak, masz 18 lat skończone, mówię, no mam. Mówię, no, że mam i ona właśnie to CV. Więc no jakby nie powiedziała, że nie. Tylko zapytała już jakby, już szliśmy gdzieś, ale ona w połowie drogi się jakby zapytała to CV, więc no nie wiem, jutro będę sobie wcześniej, bo masakra, było tak gorąco. Ja wziąłem długi rękaw, bo tutaj u nas było na początku trochę chłodno i wiało, więc mówię, dobra, długi rękaw będzie git. Nie było. Więc jutro jadę wcześniej.
Wróciłem, byłem w tym Sinsayu. Dosłownie pojechałem, byłem 20 minut poza dworcem i dałem tylko CV i to tyle. Więc co, w ogóle nikt nic nie powiedział, tylko wzięli CV, że przekażą dalej i najwyżej się odezwą, więc obstawiam, że się nie odezwą. Ale wracałem do domu i dostałem wiadomość od właśnie tam, gdzie byłem w sobotę na zleceniu, że są wolne miejsca i od razu wziąłem 3. I idę sobie, jakie to były? Czwartek, piątek, sobota od rana, od 12 dwa razy i potem sobota od 11. Więc spoko. No, taki mały update.